Cześć Wam wszystkim! To widzieliście już trzy części, które zostały wrzucone na moją stronę YouTube. Widzieliście, że tak powiem, zamek Igiego. Byliście w trzech planszach. Byliśmy także w jaskini z wronami, bo widzieliście. Potem był zamek duchów i teraz przed nami plansza, której nie potrafię nazwy określić, ale tak siak to zaczynamy. Aha, już wiem, jakie buty są związane z tą rundą, ponieważ grałam w nią i wiem już, co tutaj się będzie działo. Oczywiście nic strasznego, bo już raz tę rundę przeszłam, chociaż muszę Wam przyznać, że... O, widzicie, śmierć pierwsza, no już widać, że jestem w swoim żywiole. Jak widzicie, czasami zdarza się, że to jest trudne. Oczywiście, jeśli stanie się game over, nic się nie stanie, bo oczywiście po zamku duchów mieliśmy save'a i będzie nam teraz łatwiej to robić. Nie będziemy musieli od początku, że tak powiem, zaczynać. No i teraz co? No teraz gramy, tak? O. I tutaj te żółwie, właśnie ta runda jest związana z gumbami. Nic się nie stało, że mamy game over, bo to się zawsze mieliśmy save'a. Widzicie, tu w zamku duchów mieliśmy save'a. I już sobie do tej rundy możemy spokojnie przejść. I tutaj widzicie, o, te żółwiki nazywają się gumby. To są, zaraz wam pokażę te żółwiki. Tu mamy monetkę z Yoshim. O, to są gumby. Są gumby ze skrzydłami, gumby bez skrzydeł, ale taki świat. Gumby to gumby. Taki jakby świat gumb. Znaczy, że jakaś tam kolonia to nie, ale świat to może gumby. Tutaj nie da się tego rozbić, a na dół znowu nie wyjdziemy. Chociaż w sumie nic się nie stało, bo tam patrzyłam, ale nic nie ma. Naprawdę nic nie ma. Próbowałam wejść i się zabiłam. Niepotrzebnie. O, udało się, ale miałam fuksa. No to tutaj jest taka bardziej runda na powierzchni, bo tu widzimy, jak to wygląda. O, on to takie jak podbijamy bloczki w trakcie rundy, to on, ale w trakcie rundy takiej na lataniu to nie jest bezpieczne, bo nie zdążymy zlecieć na dół i możemy oczywiście spaść. Oczywiście tego nie chcemy. Wow. Chyba zginę. Checkpoincik. Co się dzieje dzięki checkpoinciku? Jeśli przegramy, ale tylko rundę, bo game over to już nie będzie, ale jeśli przegramy tylko rundę, to potem zaczynamy od tego miejsca, gdzie był checkpoint. Tutaj wiem, że będzie piórko. O, widzieliście już, jak byliśmy w Supermanach pelerynki.
O, widzicie? Byliśmy, prawda, tam, gdzie były te Supermany, nie widzieliście? No to oczywiście teraz mamy tutaj tylko piórko. O, i tu będzie taki bonusik. Jeśli uzbieramy dobre 3 odpowiedzi, oczywiście zawsze będzie źle. Może teraz mi się uda. Jest. Będziemy mieli one-up. One-upek tak powszechnie nazywamy dodatkowe życie. O, i będziemy mieli. No i mamy 7 żyć. Widzicie w rogu. <clears throat> Teraz tak. Z róży wyszliśmy. Jest ok. I teraz patrzcie. Znaczy kto chce, to sobie podbija i skaczemy. I już mamy rundę. Przeszliśmy już rundę. Mamy już rundę za sobą. Co lepsza. Wprawdzie nie znam teraz rundy, która tu będzie. Ale wiecie co? Tak, byłam tutaj, tylko już nie pamiętam, co tu jest. Aha, dobra, pamiętam. Tylko że tu jest trochę trudno. Z tymi skorupami to nie ma żartów. O, widzicie, tutaj inne wersje tych naszych. Ja i tak nazywam powszechnie chodziki. Chociaż chodziki dziwna nazwa, nie? No ale chodziki, nie chodziki. Nazwa z Mariana. O, już z panami. Ale widzicie, jak się rury ruszają, to tak bywa. Bo to jest taka plansza, zanim dojdziemy do, także tak to ujmę, zamku. Teraz będzie Ludwig von Koopa lub Lemmy Koopa, bo nie wiem tego jeszcze. Ja mam taką listę, sobie zapisałam, kto jest pierwszy w grze, a kto jest ostatni. Ale teraz nie mamy jej za bardzo przy sobie. O, z tym to ja miałam zawsze problemy. Przez niego zawsze przegrywam. O, dzięki tym bloczkom. Czemu tam tym różowym nie poszłam? Bo jak próbowałam raz pójść takim czymś, to przegrałam, nie udało mi się, no trudno oczywiście, tak? O! Co tu jest? A, pamiętam was, gumbaski. Gumbaski, właśnie. Nazywam je gumbaski, bo to taka słodka jakby nazwa. Zamiast gumbasy, to gumbaski są lepsze. Ale wiecie co? Bardzo mi się spodobała ta gra i w sumie to no nie zamieniłabym jej nawet, bo Mario All Stars też gramy. To już sobie powtórzymy w następnym sejwiku, bo tutaj ja wam nie będę pokazywała, jak całą grę przechodzę, bo ja nie umiem całej gry przejść, bo to by było za, za trudne.
Ja wam tylko pokażę, ile ja umiem. Bo teraz nie wiem, jaki będzie zamek. Czy to będzie zamek Lemiego. Wcześniej mieliśmy taki zamek pana, że tak powiem to ujmę Igiego. Tu teraz nam będzie łatwiej przeskoczyć. O! I to się bardzo przydaje w czasie, kiedy mamy tutaj spadające z nieba gumby. Może tak powiem, Yoshi nam pomaga. Ale Yoshi sobie oczywiście poszedł, zostawił nas na pastwę losu. O, no i już się spiesza. Sorry, mamy małe kłopoty techniczne. Czy tak ujmę. Teraz muszę sobie wziąć łanapka, jeśli to nie jest łanap. Tak, nie, to jest nasz Yoshi. To jest nasz Yoshi, który nam będzie pomagał w naszej przygodzie. Ale Yoshiego to już widzieliście. Już był w pierwszej części. Wprawdzie gdzie nagrywam to w tym samym dniu, więc to będzie dopiero wrzucone na YouTube'a, ale już jest nagrane i liczę, że na to, że będę wam mogła pokazać więcej save'ów z grami na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie pełno śmiechu, pełno zabawy, no i że wam się spodoba. Bo to oczywiście... O, tu nigdy z Yoshi nie mogłam wygrać. No dziękuję ci bardzo, Gumbo. Tak powiem, Gumba nie jest naszym najlepszym przyjacielem, w ogóle nie jest naszym przyjacielem. O, widzicie? I Hammer Brothery. A, co to jest Hammer Brother? Hammer Brother to jest ten, co latał na tym, no i rzucał młotkami. On rzuca takimi wielkimi młociorami, że no, doprawdy trudno mi jest uniknąć ich. Jakbyście... Aha. Nie znacie tych plansz tak dokładnie jak ja. Tu oczekujemy naszej gwiazdki, bo gwiazdka nam się bardzo przyda. Szybko, bloczki. O, teraz będzie nam łatwiej. Sobie wlecimy, to już będziemy mieli do zabijania ich. O, tu już widzicie. Różnie bywa. Oj, tu oczywiście te gumby straszne. Straszne i głupie. Są gumby lupie. O, to już mamy teraz teren wyczyszczony, będzie mi łatwiej. Okej, jest! Wyszliśmy stąd! I zaraz się dowiemy, czyj to jest zamek. Mieliśmy zamek Igiego, tego z okularami, co jak widzieliście. To wprawdzie nie mówiłam nic, bo nie miałem mikrofonu. I wpadł do lawy. A teraz, o, Morton is Castle. Castle to jest zamek inaczej. Nie wiem jeszcze, jak tu będzie, ale tu na pewno będzie inaczej. I ciekawe, czy będzie trudno, bo ja w tą grę jeszcze nie mogłam tutaj w ogóle przejść. A, widzicie? Pamiętam te bloczki, pamiętam.
To one mi ciągle nie mogą. Przeszkadzały. Tutaj lepiej się wchodzi po schodkach dzięki temu. Ściągać na dół. Trzeba uważać, bo tu jest ich bardzo dużo. Ich pełno. Trzeba patrzeć bardzo uważnie na sufit. Bo wiecie. O, to już myślę, że nie znacie tego. Już będzie nam nieco trudniej. Bo ja oglądałam filmiki takiego jednego mojego ulubionego bohatera, który gra w Mario, Slima. I ten Slim, on w to grał i tu jest coraz trudniej. Nie mówię, że jest jakoś strasznie, specjalnie, ale no, nie jest też bardzo łatwo z tego przejść, bo tu nie jest trudno, tylko po prostu nie jest łatwo. A o, widzicie, nie mogę na to wskoczyć. To pierwsza trudność, jakiej w tym zamku możemy się spodziewać. Co więcej, dużo oczywiście śmierci, czego nikt z nas oczywiście nie lubi. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że nagrywam Maria. Znaczy, no bo już więcej razy nagrywam, widzieliście już te na YouTube save'y inne. Tylko po prostu teraz nagrywam z głosem, a z tym głosem jest po prostu co? Nagrywać łatwiej. Wejść do góry, do góry! Ja nie mogę. Jak tego sobie nie załatwimy, tutaj go nie zabijemy, nigdy tam nie wejdziemy. O, proszę Państwa, no co się nagle okazało? Że jednak się tu da wejść. O, i zaraz będą drzwi. Mam nadzieję, że nas śmierć nie spotka w tym regale. Strasznie. O, one nie spadają, więc nie musimy się obawiać o nie. Najważniejsze, żeby one nie giną, chyba że spadną. Ale to zawsze się naprawiają. Kosteczki, widzicie, zburzyłam go, a on za chwilę powstanie. Jak to z Mario. Szkoda, że nam nie dali checkpointa, byłoby nam łatwiej, nie musielibyśmy zaczynać zupełnie od początku.
Ale w zamku to nigdy nie ma checkpointów. Ale wiecie co? Dobra, ale to już było chamskie. Te bloczki małe mnie naprawdę wnerwiają. Znaczy przynajmniej teraz mnie ten jeden wnerwił. Tutaj nie wiem, po co Mario tam patrzy do góry, skoro nie ma tam żadnego napisu, tak jak byliśmy w Zamku Duchów, to był napis. Ale Mario ma swoje zwyczaje, my też mamy. Musicie to zrozumieć. Mario nas lubi. Już nie, że nas kocha, ale lubi nas. Ja lubię jego. Dlaczego jego? Bo lubię w niego grać. Nie lubię tylko przegrywać. No, ale chyba nikt nie lubi przegrywać w grach. Czasami to chciałam wam powiedzieć, że moim pierwszym hobby są pet shopy. Drugim moim hobby jest Mario, a trzecim moim hobby są koniki pony. Znaczy, no nie, że jestem jakąś taką małą dziewczyną, się bawi konikami pony i takie tam. Ale lubię się nimi bawić, bo ja nie lubię się bawić konikami pony jako dziewczynka, tylko jako to, że mogę czesać im ogonki, bo czesanie ogonków właśnie jest w tym wszystkim najprzyjemniejsze, najlepsze. I teraz mamy dwa życia i jak mi się nie uda, to się wkurzę, a jak ja się wkurzę, to będzie źle. I do góry, szybko! Jest, udało się. Teraz czekamy na podpórkę. No, chodź tu, chodź. O, wyszło, widzicie? Szkoda, że nie wtedy, kiedy chciałam. Zabić cię? Naprawdę tego chcesz? Oczekuję, że zrobi tak. O, widzicie? Udało się. Uwaga, i przed nami tego jedynie, żeby zabić, to można go podbić. No nie, nie, nie. I zabiło go. Wiedziałam, że tak będzie. Ale nim widzieliście, nie miałam wyjścia. Nie zdążyłabym. No i mam jedno życie. I tutaj nie ma zerowego życia, tak jak w normalnym Mario. I jak przegram, to niestety, ale będę się już musiała. No i już teraz się muszę z wami żegnać. Zobaczymy się w następnym odcinku. A teraz cześć!